Dzień dobry, z tej strony Ranger i witajcie w dziwnym odcinku z Party Games na Hypixelu, I P w opisie. I dzisiaj jest ze mną pan thevictors pięćset.
<laughs>
Klawiatura!
Drukarka!
I będziecie słyszeć moją nową klawiaturę, którą ostatnio sobie kupiłem.
Nie kupiłeś.
Kupiłem.
Nie.
Kupiłem.
Nie, bo nie masz co ty udajesz. Co to jest?
Tutaj zabijać trzeba zwierzęta.
A, to jest to. Nup, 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 nup.
I są chamskie punkty minusowe, więc trzeba uważać.
Nie ma. Nie oszukuj ludziów. O, aż pięć jest na, za krowę. No chamska krowa mi ukradli.
Kurde, jak te krowy uciekają.
Jezu, ile tego jest tutaj. Ukradli mi krowę. Tu nie ma punktów minusowych, nie oszukuj. A nie, no są punkty minusowe, dobra. To jak się gra w B F a, to się umie odróżniać.
Nie! Właśnie złapałem taki... takiego minusa i chodź tu krowo, no nie.
Nie, za to nie grasz w B F a, więc... Dobra. Nie!
No ja nie gram w B F.
Prawie bym wziął tego. Minusa. O, pierwszy.
Trzeci.
A drugi jest Odd. To jest taki youtuber.
Tak. O, tutaj jest...
Zresztą wszyscy... O, to jest bieganie podłoga parzy.
Tutaj jest lawusia.
Taka.
Bieganie na szarym tym i trzeba unikać tych, co się zmieniają na inne kolory i...
Tak, muszę się przyzwyczaić do tego, żeby mówić do mikrofonu teraz z odległości, bo z odległości jest dużo lepszy głos niż, niż blisko, jak mówię. Tak w ogóle
O Boże, wrzeszczą na mnie.
dawno mnie nie było na YouTubie.
Mm, to prawda.
Znaczy w ogóle, a Minecrafta, znaczy Minecrafta też w ogóle nie było już dawno takiego swobodnego, nie? Oprócz Z S-a, ale ja nie liczę Z S-a, bo Z S to jest Z S, które jest, a potem nie ma. No tak to jest, jak się jest z Z S-em.
Eee.
O, i znowu wygrałem. Jestem lepszy w parkurze, hehe, od Rangera, bo to noob, noob.
Tak.
Wszyscy piszemy w komentarzach noob.
O, to jest...
Ej, no nie mogę strzelić. O nie, ja tego nie lubię, bo to jest takie dziwne. Bo to potem te strzały tak się bagują i tak, tak lecą do góry.
No strzel w to.
Ja strzelam, wiesz, że warto jest strzelać ciągle w, w, te, w ten sam poziom jakby. Czyli, że możesz nawet do tyłu najlepiej strzelać, wiesz? A nie, nie można do tyłu, a nie, można.
No i nie trafiłem.
No jak ten tam już jest?
<laughs> Mam cheaty.
No właśnie, to wszyscy piszemy cheatuch Ranger. Ranger cheatuch. No jak on tam już pojechał?
Nie ten kolor.
Przecież ja strzelam w te... A może ja w zły kolor strzelam? Jestem daltonistą. No!
What? Już ten typ dojechał do mety?
Oni tak czasami tak szybko tak...
Kurde, o, punch the bats.
O, parkour. Nie, żartuję, wiem co to jest. Ale to jest też takie dziwne trochę.
No parkour też tu jest.
No jest parkour, ale po co parkour? To jest też dziwne trochę. Jak w ogóle wy widzicie ten film w sześćdziesięciu F P S-ach Full H D, yy, ale ja mówiąc szczerze widzę ten film, tą grę w takich jakby, nie wiem, trzydziestu. Nie wiem czemu tak jest, ale, ale tak jest.
No ja też widzę to mało płynnie. Wiesz co, wiesz dlaczego?
No właśnie, to takie jest dziwne, nie?
Bo to jest po tych. Po shaderach. Jak na shaderach byłeś przyzwyczajony do tego blura.
Ale ja nie byłem, ale nie, ale to nie, to ty, ty nie masz pewnie tego, a może masz, ale, ale to, to jest coś innego, to jest takie, to jest to nie tak, widać, że masz tam tysiąc klatek, ale kurczę, to tak tnie.
A to mam czasem coś takiego.
Takie dziwne to jest, nie? Bo to, a potem tak nie tnie, ale to tak, no właśnie najgorsze jest to, że jak nagrywam, ale słuchaj, a jak nagrywam i potem to puszczę, to tam nie ma tego, że to tnie, tylko to właśnie tnie mi w grze, tak dziwnie, tak jak ekran jakby tnie, ale, o, znowu wygrałem.
Tak, to... Jednego dnia jest... To w grze. Znowu, znowu wygrałeś, W T F.
Nope, a ten od, a to jest też fajne.
O, to jest fajne.
Co to było?
Trampolina.
A, trampolina. Trampolinio. Wiertar. O, to, ej, właśnie, jak, jak to zdo... Bo trzeba przelatywać to tak w ogóle, wiesz? Wiesz o tym?
No wiem.
Skąd ty to wiesz, jak ty to jeszcze nie grałeś?
Grałem w to przecież raz już.
To na pewno. A, jak się to na niebieskie wyjdzie, to to nie... O, zdobyłem chyba... Prawie zdobyłem ten. To czerwone.
No ten typ, ten typ jest dziwny, patrz. Ten od.
No, czemu?
No dwadzieścia punktów już.
What the fuck? Ty też masz dwadzieścia.
No, on, on czerwone celuje.
A, bo te czerwone się... Te, te czerwone się obniżają.
No, ale to i tak jest.
Ale wiesz, jak to ciężko jest zdobyć te czerwone? O, trzeci byłem.
Drugi byłem.
No to YouTube Power.
YouTube, YouTube.
O.
O.
No jak to takie dupne.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
m c hypixel kropka p l to jest I P tego serwera.
Brzym.
O fuck, to się porusza.
No, e, jak mnie cofnęło? Cofnęło mnie na start.
Ej, to jest m c hypixel kropka p l, nie?
No, jeszcze się zacięło. Fajnie. Zacięła mi się klawiatura.
Ha, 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 noob!
No, what the fuck. Jak mnie, jak mnie to laguje strasznie.
Ale jak? W jaki sposób? Klawiatura? O, znowu wygrałem.
Nie, zla-, zlagowało mnie. Na początku mnie zlagowało.
A, a gościowi, ej, ten drugi co wygrał, to nie miał tej łódki.
I w ogóle nie mogłem... No ja też tam, ja, jak grałem poprzednio, to też się rozbiłem.
Co tu trzeba? O nie, wiem co to jest. O shit.
To jest fajne.
Jest fajne, ale takie dziwne. Jak... A, leci. Od D D, jestem z od D.
Ja też byłem z nim poprzednio.
O D K.
Chamska reklamę!
<laughs> Ale co? Nikt nie wie.
Ale gówno. Ej.
<laughs> Musi być teraz, że...
Ej.
Jak to tam jest? Program zawierał lokowanie produktu. O, jest tutaj, obok was było. O, dzień dobry. O, tu też znowu obok było. A po potem jest najgorzej, bo tam jest w sekundę, tak, nie?
Od dwanaście. To szybko strasznie, tak.
No, w sekundę to tak jest. Te, teraz to jeszcze jest powiedzmy lajcik, ale za chwilę to tutaj trzeba...
No teraz to jest jeszcze ten. Teraz to jest jeszcze prosto. Później co sekundy są te fale już.
O, obok było. Właśnie trzeba patrzeć, czy nie ma...
No.
O, teraz już są, kurna, co? O! Stój, panie rangerze! <laughs> O fuck, obok. Ja nic nie widzę!
Kurde. Gdzie to jest tu?
Jest tylko jedno.
<laughs>
O, jest! Obok tu.
Zdążyłem. Jest nas dwóch i ktoś jeszcze. Gdzie to jest?
O shit. U! <laughs> Jak gorąco!
Zdążyłem w ostatnim momencie.
Jak gorąco.
Gdzie to jest? O shit! O, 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 ostatecznie!
O nie! No jak?
Ej, co?
Co? Jak to?
Ty widziałeś to?
Jak to? Ja byłem już pod tym.
Ty, ej, ale ty to, to jest obok, ty nie, ty wiesz co się stało? Zobaczysz na nagraniu u mnie. To było w tam, gdzie jest ten. To było tam, gdzie jest płotek.
Tam w rogu było.
Tam, gdzie płotek to było.
No ja wiem, gdzie to było, ale ja pod to wskoczyłem już.
Ej, ale to jakoś mi po prostu... Ja nie byłem pod tym. To mi po prostu nie wpadła ta na mnie ta... Ta, ta. To jest dziwne, nie? Bo te świnie takie uparte są. Co to są za... A, jakiś beacon, coś tam.
No, no, no.
O, chodź tu, świnio. Fuck, spadłem.
I'm a pro.
Ile ty już masz? Pięć świń?
<laughs>
No ty masz cheaty. Ej, czemu się zamknęło to? Baguje mi się ta... No jak to, co za cheater?
Haha, tutaj świnie wsadziłem, patrz, do siebie.
No ty durna świnia nie chce wskoczyć. Chodź tu, świnio durna. Ja nie lubię tego. <laughs> Znaczy w ogóle jeszcze pierwszy raz gram, ale to szczególne. Mm, no i super, no ja mam zero.
Nice, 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 nice.
A i tak jestem pierwszy. Dobra.
Okej. O, tu jest, tu jest ten, tu jest hoe.
Co to jest? Czyli? A!
Diamant hoe.
A, wiem co to jest, wiem, to jest też takie dzi- to znaczy dziwne. Może nie dziwne. O fuck.
No chodź tu. Gnojstwo.
Tu wiesz co, trzeba najbardziej odgrodzić się od innych.
No ja wiem.
Najgorzej jak cię już ktoś zatnie, tak jak mnie.
Nie wiem, ja zaciąłem jednego.
A mnie wszystko... Mnie, mnie ty kurna zaciąłeś. A nie, bo ty jesteś zielony, czy...
Ja jestem zielony, tak.
No już super, ja już jestem <laughs> zacięty. Myślałem, że ten... Ten czarny, no ten O D D wygra, no nie ma co.
No ja też. No nie no.
Jak tyle ma, no to się kurna nie... No co, on jest przede mną, a nie mamy tyle samo, ale...
Drugi byłem. Okej. Trzeci byłem.
A pierwszy i tak byłem, ha ha ha.
Nice, G Z.
No.
Dobra. Dobra, G G.
G G, dobra, jeszcze jedno, dobra, bo...
Nie, ja już kończę na razie. Może później nagramy, co?
No dobra. No dobra, to co, żegnamy się? A zresztą piętnastominutowe to są.
Nie, później, później nagramy ten chyba, czy teraz? Nie, koniec. Koniec, dobra, to tyle, to było cięcie.
No koniec, piętnaście minut.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i żegnajcie.
No.
Do zobaczenia w następnych odcinkach.
No, do zobaczenia.
Nie zapomnijcie dać łapki w górę, jeżeli się wam spodobało, oraz skomentować film.
No i wejść na nasze kanały tak w ogóle.
Tak.
Mm, ja, znaczy moi widzowie, właściwie to są ci sami widzowie, ale to szczegół.
Oj, dobra, nieważne.
Ale i tak, no.
Tak więc dzięki za oglądanie jeszcze raz i cześć!
Także co, dzięki za oglądanie. No. No, cześć.